Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot i zapraszam baranki do czytania na tydzień od piątego do jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Drogie baranki, czytanie ogólne, weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie osobom, które miały usłyszeć czytania. Pamiętajcie o włączeniu, kochani, subskrypcji, dzwoneczka. Nie zapomnijcie pozostawić też łapki w górę i komentarza pod filmem. Zaczynamy i sprawdzamy, co dla Was na nadchodzący tydzień. Baranki, nadchodzący tydzień. Mhm. Okej. Karty już się odwracają, więc dajmy im się wykazać. Co nam chcą przekazać karty dla baranków? Co będzie wyzwaniem? Trzy pentakle. Trzy pentakle. Co będzie, kochani, w pracy? Praca, finanse. Trzy buławy. Co w miłości? Król buław. Tu jest król buław. Yy, prac, yy, nie praca, co nieoczekiwane. Nieoczekiwane koło fortuny. I rada, wskazówka, wynik. Królowa kielichów. Królowa kielichów, a w tle, a w tle, moi drodzy, as buław, dwójeczka mieczy, piąteczka mieczy, ale za tym mag i król mieczy i piątka pentakli. I znowu rycerz buław. O, królowa pentakli, świat, kochankowie, pustelnik, król kielichów i siła, i arcykapłan, i umiarkowanie, moi drodzy. To jest tak piękna historia. Może zacząć się od nowego uczucia, nowego pomysłu, nowego przedsięwzięcia, nowej oferty pracy, nowej oferty uczuciowej, nowej relacji, nowego związku, od szansy na to właśnie. Moi drodzy, ten wspaniały pomysł przedsięwzięcia czy nowe uczucie e, przynosi e, oczywiście niezdecydowanie, bo mm, być może na logikę ktoś podejmie decyzję i podejmując tą decyzję, moi drodzy, na logikę, e, może dojść do albo do jakichś oszczerstw, do jakiegoś oszczerstwa, albo do jakiegoś, kochani, e, albo do jakiegoś, do jakiejś zdrady. No ale nawet jeśli dojdzie, to tylko dlatego, że ktoś tutaj chce, kochani, urzeczywistnić swoje życie. E, tak, tu jest przejęcie inicjatywy, tutaj jest użycie swoich talentów, wysiłków do nowego projektu, do nowego pomysłu, do twórczości, do w końcu użycia swoich umiejętności i talentów, do kreowania swojej rzeczywistości. Być może będzie potrzebny rozwód, jeżeli ktoś jest w związku, to może będzie właśnie rozwód. Dla innych ktoś, na kogo będzie można liczyć, sprzymierzeniec, sojusznik, dobry doradca. I no, będzie poczucie osamotnienia, poczucie, znaczy nie tyle osamotnienia, co brak wsparcia finansowego lub uczuciowego. Pewnie w tej sytuacji, no, zapewne nie będą wam, Was wspierały dotychczas bliskie osoby, jeżeli Wam się coś w życiu udaje, albo jeżeli zmieniacie partnera, partnerkę, męża czy żonę. Tutaj postawicie sobie cel, do którego realizacji będziecie dążyć. No właśnie. Tym celem może być właśnie pasja, pójście za pasją, za namiętnością, za pożądaniem, za aktywnością, moi kochani. I kogo to przynosi? Królową Pentakli. Taka praktyczna osoba, mocno uziemiona, twardo stąpająca po ziemi, ale też, też dojrzała, kochani, opiekuńcza, wyrozumiała. To jest spełnieniem Waszych marzeń, pragnień, zakończenia pewnego cyklu w swoim życiu i etapu z sukcesem, z osiągnięciem najwyższego szczęścia i spełnienia. Są kochankowie. Znowu jest trudny wybór. Jest wybór jednej osoby z dwóch. Trudny, ale konieczny, ponieważ jest zakochanie obopólne. I jest tutaj medytacja, zastanowienie się, wyalienowanie, poznanie prawdy, dowiedzenie się prawdy. Tak, to prawda o sobie samym, o swoich uczuciach, o wyznaniu uczucia, o wyznaniu miłości, o odwzajemnieniu miłości. Piękna karta stałości, małżeństwa, kochani, kandydata na męża, kandydatki na żonę, ojca, czyli męża, dzieci. Kochani, jest siła wystarczająca do walki z trudnościami, z przeciwnościami losu, z którymi, które trzeba pokonać. To prowadzi do dużego autorytetu moralnego, do rozwoju duchowego, prowadzi do małżeństwa, do ślubu lub po prostu do zaręczeń. I przychodzi spokój, harmonia, balans, umiarkowanie. Kochani, bardzo piękne karty. Bardzo piękna historia, która w zasadzie to jest tydzień. A no oczywiście może się to wszystko nie wydarzyć w przyszłym tygodniu, ale to może w tym kierunku podążać. E, moi drodzy, trójka pentakli. Trójeczka pentakli w obszarze e, wyzwania. E, wiecie co? Wyzwaniem jest chyba skończyć z dotychczasową rutyną u kogoś. Naprawdę. E, patrząc na to całe tło kart, które odczytałam, tak, koniecznie trzeba skończyć z dotychczasową rutyną. Jest szansa zaistnieć na szerszym forum, pokazać się większej liczbie osób, większemu gronu, może szerszej publiczności, jeśli to do kogoś.
To jest czas i wyzwanie na zrobienie życiowych porządków w tym tygodniu. Porządków również w sprawach sercowych, jak zauważyliście, lub albo i jednocześnie porządków związanych ze sprawami zawodowymi. Moi drodzy, u niektórych może pojawić się sytuacja taka jak wybór za, zawodu, wybór kierunku studiów, <clears throat> wybór oferty pracy, wybór partnera lub inne ważne decyzje życiowe, które mogą tutaj stanowić wyzwanie. Słuchajcie, no niektórzy zdecydują się na budowanie firmy od podstaw, na zakładanie działalności, być może na samozatrudnienie. Jest to jakiś nowy pomysł, nowa inicjatywa, bardzo dużo pasji, twórczości w tym, przede wszystkim pasji. To jest fajny nowy pomysł i projekt, jest szansa na jego realizację. Jest szansa na rozwój kariery, na opracowanie strategii, na planowanie, działanie, organizowanie. To jest wyzwaniem. Nowa strategia i jej opracowanie, zaplanowanie, zorganizowanie i działanie, wcielanie koncepcji, pomysłów w życie. Tak jak powiedziałam, czego by to miało nie dotyczyć, no bardzo fajnie, bo tu są dwie trójki i ta trójka pentakli i obok trójka buław w obszarze pracy i finansów może mówić właśnie o rozwoju osobistym, o wcielaniu w życie pomysłu, o rozwoju kariery, o nagrodu, no, o nagrodzie, o sukcesie, o awansie, o większych dochodach, też o uczestnictwu w szkoleniach i rozwijaniu swoich kwalifikacji. E, moi drodzy, i wreszcie trójka monet, e, co by mogło być e, wyzwaniem w relacjach, w uczuciach? Kochani, konkretne działania, nie piękne słówka, nie jakieś emotikoj, emotikej, emotiko, emotikony. E, tak, nie serduszka, nie kwiatuszki, a moi kochani, e, działanie, aktywność. To ma być dowód na uczucie wobec kogoś. E, moi drodzy, praca nad sobą, wytrwałość. Aby wytrwać, zbudować trwałe podstawy w relacji, w związku, aby to uczucie też było trwałe. Wyzwaniem jest trwałe, stałe uczucie. Partner, partnerka, który będzie się troszczył o sprawy codziennie, o, par- o sprawy codzienne i o partnera w tym tygodniu. I teraz ta trójeczka buław w obszarze pracy, to tak jak powiedziałam, to może być dla kogoś czas większej ilości pracy, większej ilości obowiązków, zadań, ale przy odpowiednim wykorzystaniu tego czasu, przy dobrym zaplanowaniu, zorganizowaniu i działaniu, robieniu rzeczy właściwych, bo wiecie co, jest coś takiego jak robienie rzeczy właściwych i robienie rzeczy właściwie. Tak wiem, że w pierwszej kolejności najlepiej powiedzieć, no trzeba zrobić to dobrze. Jasne, trzeba zrobić coś dobrze, ale najpierw trzeba zrobić coś, wybrać priorytet, czyli wybrać to właściwe, to co ma być robione. To dlatego zawsze mówimy, że najpierw ważniejsze jest robienie rzeczy właściwych, a nie robienie ich dobrze.
Najważniejsze, żebyśmy zabrali się od priorytetu, od tego, co najistotniejsze, co należy najpierw zrobić. A to, jaki będzie sposób, metody dochodzenia do zrobienia czegoś właściwie, to jest już druga kwestia. A oczywiście można skorzystać ze sprawdzonych metod i sposobów i zacząć od razu od tej mającej wynik prawie stuprocentowy e, zrobienia tego najlepiej. Ale wiecie, no każdy jest inny i można spróbować innej metody lub według własnego uznania uczyć się na własnym doświadczeniu, prawda? No właśnie. I taka też trójeczka buław dla baranków w tym, moi kochani, w czym? W tym tygodniu, w tym nadchodzącym tygodniu. Tutaj jest też właśnie możliwy rozwój kariery zawodowej, rozwój osobisty. Możecie załapać się na jakieś szkolenie, zapisać się, jest szansa uczestnictwa w szkoleniu, przede wszystkim właśnie w doskonaleniu się. Spora szansa na wyróżnienie, na premię, ale trzeba się wykazać też dokładnością i skrupulatnością w działaniach. Moi drodzy, w każdym razie, no jest tutaj szansa i sukces. Jest tutaj nabywanie też, uczenie się nowych rzeczy, ale też i prezentacja swoich umiejętności. Zmiana, silna potrzeba działania na wielu płaszczyznach, w biznesie, w pracy i w finansach. Tutaj zaczyna się u niektórych nowy etap w życiu. Kochani, w miłości król buław. W miłości? Mhm. Albo to wy, bardzo silni, ambitni, przebojowi, pełni pasji, pożądania, pewni sięgania po więcej. Tu jest pragnienia, chcę więcej. Tak. Silne pragnienie posiadania partnera, posiadania partnerki. E, duży przebłysk uczuć, ambicje. Tutaj jest dużo ambicji, czyli no właśnie, ta ambicja wyrasta, mogę mieć kogoś, nie wiem, e, lepszego, sławniejszego, piękniejszego, mądrzejszego, tak, inteligentniejszego, a mogę w ogóle to sięgnąć jeszcze po kogoś innego. To jest taka trochę energia. Ale to oczywiście nie musi się dotyczyć osoby, bo to może się dotyczyć pragnienia, że chcę taki cel. Tutaj jakby jest stawianie sobie celu w tej miłości i osiąganie tego celu, więc to jest też piękne w tych relacjach i związkach, które są stałe i trwałe. Tak więc tu jest bardzo namiętna postawa wasza, no albo to taka błyskotliwa osoba na horyzoncie. Tak więc, kochani, nawet wyruszając w jakąkolwiek przygodę, nikt tutaj nie boi się potępienia, bo tu jest ktoś gotowy szukać miejsca swojej ukochanej osoby, dosłownie. Także to jest też zmiana, kochani, i ta zmiana w życiu osobistym może nadejść dosyć nieoczekiwanie. E, może to być takie otwarte zadeklarowanie się z waszej strony albo z drugiej strony. To takie błyskotliwe, szybkie uczucie, dosłownie. E, słuchajcie, mm, Co jeszcze? E, szczerze mówiąc, powiedziawszy, no to wiecie, jak to król buław, jest to zaangażowanie i to szczere. Jest tutaj dużo ciepła. Jest tutaj informacja, że w miłości warto podjąć ryzyko, warto zaryzykować. E, zwłaszcza jeżeli jesteście singlami, no, no to dla Was to w ogóle nowe uczucie, nowa znajomość, które e, też cechy, które przyciągają e, drugą osobę. E, moi drodzy, może tutaj pomóc Wasz autorytet, uznanie wasze lub czyjeś. E, wiecie, czasami to jest osoba, która może być na wysokim stanowisku, właściciel, prezes jakiejś firmy, szef, dyrektor, kierownik i tak dalej. E, może to być też wasz szef, co rzadziej, no ale dlaczego nie, może się zdarzyć. Tym bardziej, że wy w obszarze pracy finansów macie trzy buławy, które mówią o zaangażowaniu na wielu płaszczyznach, więc wy możecie się w pracy angażować i w pracę, i w zarabianie, i w awans, i właśnie w relacje z szefem lub z szefową. Jak najbardziej dla kogoś to może być. Może to być relacja, która zacznie się od romansu. Tutaj ktoś dla kogoś może być kochankiem, kochankiem szefa, szefowej, czy kochanką, tak? To może być bardzo trudne. Oczywiście do realizacji. No wiecie dlaczego. No nic, co dzieje się w jednej płaszczyźnie życia, nie jest proste. Jeżeli mielibyście pracować swoim mężem i żoną, też nie zawsze byłoby to pewnie proste, chociaż przecież to jest częste i ludzie się dogadują. A natomiast w pracy tak samo może nie być zbyt łatwo skupić się na pracy i skupić się jednocześnie na uczuciach, tak? Bo wiecie, interesy z uczuciami, no to tak można robić je wspólnie, tak? Ale trzeba potrafić, trzeba przede wszystkim, przede wszystkim dużo samodyscypliny, dużo motywacji własnej, dużo determinacji, trzeba być stanowczym, trzeba umieć oddzielić ten czas poświęcony na okazywanie uczuć, na e, tą, te osobiste kwestie, a czas na, e, na kochani, na zarabianie, tak? Bo no wiecie, jeżeli się <clears throat> w obszarze pracy, w czasie pracy skupicie na... Znaczy inaczej jak ludzie mają nienormowany czas pracy, albo pracują w domu, albo prowadzą firmy i po prostu siedzą w jednym miejscu. Ale jeżeli ktoś przychodzi jednak na jak, jakąś ilość godzin w inne miejsce, typu do firmy, no to najlepiej, żeby ten czas, jeżeli już idzie do innego budynku, do innego miejsca, wykonywać pracę, choćby we własnej firmie, to, to najlepiej jest się skupić w tym czasie faktycznie na zarabianiu pieniędzy i na filmie, firmie, tak? A nie idąc do innego budynku, wykon- aby wykonać pracę, skupiamy się na romansowaniu i na rozmowach, y, które moglibyśmy przeprowadzić z tą osobą w domu, tak? Rozumiecie, o co chodzi, nie?
No więc czas, który poświęcamy na zarabianie, na wzrastanie, na no, bogacenie się, na dobrobyt, na obfitość, na bezpieczeństwo finansowe, na tą ochronę finansową. Po prostu ten czas przeznaczmy na działanie biznesowe, a nasze prywatne sprawy i uczucia najlepiej jest jednak załatwiać na gruncie neutralnym, najlepiej w domu. Czy powiedzmy gdzie indziej, ale może niekoniecznie w pracy, gdzie patrzą też na to współpracownicy. Często w wielu firmach rodzinnych są zaangażowani tak naprawdę w życie pracodawców właśnie pracownicy, ale to jest bardzo częste, tylko też dosyć, kochani, w firmach takich średnich i małych, bo wtedy jest to mm, proste i przejrzyste. No bo tak naprawdę, kiedy jest mniej osób w firmie, to też te osoby są bardziej zaangażowane w wykonywanie nie tylko obowiązków zawodowych, ale i zadań zleconych przez szefa czy szefową dosyć osobistych. I to bardzo jest często na porządku dziennym, ale to jest krąg właśnie osób zaufanych, przede wszystkim gdzie jest szczerość, zaufanie, gdzie jest też zżycie, jest dobra atmosfera, to są zupełnie inne relacje, inne układy. Natomiast im firma większa, no tym jest to odgraniczone. No, no rzadko się tak zdarza, że... Znaczy, wiecie, w korporacjach też się zdarza, że ludzie, nie wiem, traktują jako asystentkę, sekretarkę. Oczywiście ona jest asystentką w pracy, a i załatwia i zna całe moje życie przez dwadzieścia cztery na dobę, siedem dni w tygodniu, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. Zna doskonale moje dzieci, żonę, nie wiem, bo odbiera z przedszkola, bo żonę gdzieś wozi. No, są takie sytuacje, ale czy to jest zdrowe? To jest tak jakby, wiecie, to już nie jest pracownik, to jest taki trochę niewolnik, bo ile by tej osobie nie zapłacić, to jeżeli nie robi tego w ciągu godzin swojej pracy, tylko musi to robić po pracy, no to jest to niezdrowe. A nawet skupianie się zamiast na biznesie i uczenie się czegoś, wiecie, rozwoju osobistego, wzrastanie w jakiejś dziedzinie, specjalizacja, twórczość, żeby ta osoba się mogła rozwijać, a jak taka asystentka, sekretarka skupi się na tym, że idzie do pracy, a załatwia sprawy rodziny szefa czy szefowej i ich dzieci, no to kim jest ta osoba? Niańką, niewolnikiem, gosposią, kucharką, na posyłki? To czego taka osoba się nauczy? Kim ona w życiu będzie? No właśnie, wtedy nie będzie już nikim innym. Także to nie jest dobre i zdrowe. Jeżeli słuchają tego jakieś barany, prezesi, dyrektorowie, kierownicy, szefowie małych i dużych firm czy wielkich korporacji, weźcie to pod uwagę, że jeżeli sobie taką osobę wybierzecie do bycia waszym przynieś, wynieś, pozamiataj i jeszcze powiecie, że uczynicie z tego osobę najważniej, bardzo ważną w waszym życiu. Oczywiście ważną, bo ta osoba zna wasz rozkład dnia, wasze wszystkie emocje, wasze wszystkie sekrety w większości też zna. Owszem, to jest ktoś wam bliski, tylko akurat nie od takiej strony, jakiej by ktokolwiek chciał, bo zamykacie tej osobie możliwość, moi drodzy, bycia, mm, wzrastania ponadto, uczenia się czegoś nowego, bycia kimś w życiu. Wiecie, jakby ta firma, jeżeli wy za chwilę, nie wiem, wpadniecie na pomysł, zamykam tą firmę, albo wyjeżdżam na drugi koniec świata, albo nie wiem, no cokolwiek się stanie i ta firma przestanie istnieć, czy was nie będzie, to tej osoby też nie będzie. I z czym ta osoba zostanie? Z jakim doświadczeniem? Byłam asystentką, sekretarką, ale co robiła ta osoba? Co ona poda w swoich kwalifikacjach? Co sobie wypisze? Cuda na kiju? No nic, w zasadzie nic. Pójdzie gdzieś i niewiele będzie potrafiła poza tym, co robiła dla was. Czyli robiła coś, co może równie dobrze robić kobieta, która ma lat pięćdziesiąt lub jest na emeryturze. Rozumiecie? Ona też się zajmie dziećmi, też pójdzie, zrobi zakupy, też kogoś przywiezie, odwiezie, jak ma prawo jazdy, też pozałatwia różne rzeczy. No, no wiecie, no to jest takie zabieranie, odbieranie ludziom ambicji, odbieranie ludziom możliwości rozwoju. No, mam nadzieję, że tak e, nigdzie nie jest, ale tak się zdarza. A ludzie właśnie niektórzy są troszeczkę w, tak w kozi róg zapędzani, bo idą do jakiejś firmy czy do pracy z nadziejami na rozwój osobisty, na karierę, na pięcie się, na jakieś stabilne stanowisko, stabilną pracę, a tak naprawdę często są wykorzystywani do rzeczy, które niczego ich nie uczą. No taka jest prawda, nie? A później jeszcze jak pójdą po podwyżkę, no to nie dostaną. No dlaczego nie dostaną? No bo za co? No kto zapłaci dużo? Kto będzie taką osobę w jakiś sposób do góry, że tak powiem, awansował? Czy będzie stawiał ją na wyższym stanowisku, jeśli osoba zajmuje się tak przyziemnymi rzeczami? No czego ona się nauczyła? No za co jej zapłacić? Co zapłacimy komuś trzydzieści tysięcy? No rzadko. No bo będzie, no nie ma podstaw, no za co ja ci mam zapłacić? To niania kosztuje tyle, gosposia kosztuje tyle, nie wiem, szofer kosztuje tyle, tak, no tak jakbym to wszystko zliczył czy zliczyła, to i tak jeszcze nie robi takiej kwoty, jaką ty byś chciała. No właśnie. No właśnie, więc nie odbierajmy ludziom możliwo ich ambicji, możliwości ich rozwoju i możliwości tego, żeby oni też mogli w życiu sobie zabezpieczyć swoją przyszłość finansową. Żeby nie było, że za ileś lat taka osoba, jak będzie przy czyimś boku przez dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat, to za przeproszeniem obudzi się z ręką w czym? Będzie w takim, nie wiem, wieku po czterdziestce na przykład, czy nie wiem, po pięćdziesiątce. I co ta osoba zrobi wtedy? No nic. Co, co, jak, jaką dostanie pracę? No taką samą. Tylko ewentualnie jedną z nich. Może być jakąś opiekunką, może będzie miała, będzie miała po prostu podrzędną pracę, naj-, najprawdopodobniej fizyczną, bo może nawet nie biurową, nawet nie umysłową, może nie tyle co biurową, więc to naprawdę nie jest fajne i osoba to po prostu zaprzepaściła w swoje siły i czas, w którym była najbardziej produktywna, zdrowa i mogła cokolwiek osiągnąć, tak, na przykład, nie? Bo potem już jest trudniej. Więc ani wy nie bądźcie nigdy, to nie jest tylko tak, że to są osoby po stronie, które mają takich pracowników. Nie, wy też nigdy nie gódźcie się na bycie taką, na bycie taką osobą, czy na zaszufladkowanie was w takiej roli, bo później trudno będzie wam z tej roli wyjść, a jak wyjdziecie, to może być trochę za późno, bo później się okaże, że nie macie albo ani odpowiednich kwalifikacji, ani doświadczenia, ani wykształcenia często, żeby sięgać po więcej, żeby zarobić więcej, żeby być na wyższym stanowisku. Będzie wtedy kłopot, żeby utrzymać siebie, rodzinę. No, często takie są sytuacje, bo ludzie często z takimi sytuacjami się, kochani, zgłaszają, że właśnie, że tak powiem, najlepsze lata swojego życia, kiedy mogli coś osiągnąć, no niestety nie osiągną, tak? Moi kochani, nieoczekiwanie pojawia się koło fortuny, nieoczekiwanie pojawia się zmiana. Co się dzieje? Kochani, świat, czyli no właśnie, ingerencja z góry w najkrótszy możliwy sposób doprowadzi Was do upragnionego celu. To jest umiejętność bycia we właściwym miejscu, we, o właściwym czasie. Moi kochani, niewłaściwie, nie, nieoczekiwanie <clears throat> spełnicie swoją wolę albo będziecie szli po prostu właściwą drogą. Może nawet unikniecie jakiejś karmy poprzez właśnie uwarunkowania zewnętrzne. Góra będzie hojna, wynagrodzi Wam, jest jakiś przełom, jest uśmiech losu. Coś, co przyszło łatwo, kochani. W każdym razie czasami koło fortuny pokazuje miłość przeznaczoną, także to jest też fajne. Miłość przeznaczoną, czasami docelową, a czasami przeznaczoną, ale to jest jakiś idealny tandem, fajne wzajemne zrozumienie, pokrewna dusza, może być bratnia dusza właśnie i takie wspólne wasze szczęście. Także spotkanie drugiej połowy bardzo ładnie przeznaczone. I tutaj też, kochani, no możecie stworzyć rodzinę. Możecie stworzyć rodzinę jak najbardziej. To jest duże szczęście w życiu osobistym, więc bardzo fajnie. Tu może być też właśnie jakaś fajna konkurencyjna podstawa zatrudnienia, albo awans, albo fajna oferta, albo podwyżka, powodzenie w biznesie, przebicie się, nieoczekiwanie przebicie się tutaj i awans, tak? I jakby szybciej i krócej do celu niż reszta. No właśnie, rada, wskazówka, wynik, przesłanie to jest, kochani, Królowa Kielichów. Płyń z nurtem, po prostu płyń z nurtem. I to jest o tyle piękne, moi kochani, że, że właśnie jest równowaga, dążenie do równowagi, jest bliskość, jest wierność, bliskość w relacji, w związku, jest uczucie, jest bliskość z tą osobą, jest wierność, lojalność, jest dostrzeżenie pewnych spraw przez pryzmat serca, jest zrozumienie, jak ważne są uczucia, emocje i znalezienie równowagi w tych emocjach. Współczucie też jest ważne, kiedy trzeba, umiejętność słuchania, I ta empatia i wrażliwość. Świetna kandydatka na męża, żonę, partnerkę, wyrozumiała kobieta, piękna, wrażliwa. Słuchajcie, to jest zachowanie spokoju i podchodzenie ze spokojem, kiedy do głosu dochodzą uczucia, kiedy jest zrozumienie. I pamiętajcie też o tym, że Królowa Kielichów to często odwzajemnienie uczuć, wyznanie uczuć. To jest właśnie to płynięcie z nurtem, poddanie się temu uczuciu również często, uczynienie spraw uczuciowych najważniejszych w tym tygodniu, być może z jakichś względów. Chodzi o bezpieczeństwo, emocjonalność, chodzi o tą niezwykle silną więź, którą macie albo z tą osobą przeznaczoną, czy z nową, czy z obecną. I moi drodzy, też duża namiętność tu się pojawia. E, bardzo fajne. Można też dostać poparcie od takiej kobiety. Tutaj może się u kogoś skończyć to macierzyństwem. Ewentualnie kobieta jest też matką. Może tak być. Super. Czasami trzeba poświęcić się, zrozumieć yy, i przeżyć yy, głęboko w jakiś sposób yy, pewne uczucia, pewne emocje, aby je zrozumieć też, tak? Dbajcie o siebie, buziaczki, papa.